Jadwiga Korczakowska. Spotkanie nad morzem. Wydawnictwo Nasza Księgarnia. Czyta Katarzyna Makuch. Cieszyć się czy nie? Każdy wie, że nieładnie jest podsłuchiwać, ale wyjątkowo jeden, jedyny raz. Danusia po cichutku wyszła z łóżka. Przykłada ucho do kuchennych drzwi, za którymi odbywa się rodzinna narada. Doktor Werner twierdzi, że po anginie pobyt nad morzem zrobiłby jej doskonale. Ale jeżeli ja nie mogę razem jechać, to czy w ogóle trzeba rezygnować z zaproszenia? Mówi matka. Co do mnie, wtrąca babcia, to uważam za nonsens, żeby samo dziecko puszczać w daleką podróż. A cóż nadzwyczajnego? Dziwi się ojciec. Niech uczy się samodzielności. A ty, Jurku, nie mógłbyś jej odwieźć? Proponuje babcia. Ja? Wykluczone. Teraz najgorętszy okres w fabryce. Nawet na dwa dni nie mogę się zwolnić. Na mnie nie liczcie. Jestem pewna, że u Ady miałaby doskonałe warunki i opiekę. Szkoda nie skorzystać z okazji. Nie ma nad czym medytować, podnosi głos ojciec. Jeżeli zostanie tu podczas całego rozgardiaszu, wakacje będzie miała zmarnowane. Ach, naprawdę jesteście nierozsądni, wzdycha babcia. Stuknęło krzesło, buty skrzyp, skrzyp. To ojciec spaceruje dokoła stołu. Gotów jeszcze wejść do pokoju. Danusia umyka pod kołdrę.